Witam! Dziś Wam zaprezentuję telefon Sony Ericsson K550i. Telefon ten trafił do sprzedaży w 2007 roku. Na temat wyglądu nie będę się zbytnio rozwodził, bo jak ten telefon wygląda, każdy widzi. Ale mimo to pomówię o elementach, jakie tu znajdziemy. Na górze znajdziemy włącznik oraz port podczerwieni. Z tej strony mamy przycisk pauzy oraz port ładowania. Po przeciwnej stronie znajdziemy przyciski głośności i spust migawki aparatu. Na dole znajdziemy tylko wcięcie na smycz. Ekran telefonu ma 1,9 cala i rozdzielczość 176 na 220 pikseli. Niżej znajdziemy tradycyjne dla Sony Ericssona przyciski oraz dwa dodatkowe. Ten z lewej to przycisk internetu, ten z prawej to przycisk nazwany jako menu czynności. Z tyłu znajdziemy aparat pod zaślepką i klapkę baterii. Aha, i telefon był dostępny w trzech kolorach: czarnej, którą teraz oglądacie, białej i fioletowej. No dobrze, odpalmy ten telefon i zobaczmy, co tam mamy. Ok, już jesteśmy z powrotem, telefon się włączył, możemy teraz zobaczyć, co tam w środku znajdziemy. Po wciśnięciu środkowego przycisku na joysticku mamy dostęp do menu głównego i w tym menu głównym znajdziemy różne rzeczy. Pierwsze dwie ikonki pominę, bo są to skróty internetowe, które dawno nie działają. O internecie będzie trochę później. No to zobaczmy, co znajdziemy w kategorii oznaczoną ikonką pada. Pomijając usługi Playa i skrót z grami, mamy Track ID. Jest to dawna usługa, która służyła do rozpoznawania muzyki. Od wielu lat jest zamknięta, więc przejdźmy dalej. Mamy odtwarzacz wideo oraz aplikację z końcówką DJ. Video DJ służył do zmontowania prostego filmiku. Photodj służył do edycji zdjęć. Music DJ służył do tworzenia własnych melodii. Sterowanie zdalne służy do przejęcia kontroli nad naszym komputerem. Kolejną rzeczą jest dyktafon. No i ostatnią rzeczą jest film pokazowy, który został usunięty z tego telefonu. Przejdźmy teraz do aparatu. Aparat ma zawrotne 2 megapiksele. Posiada autofokus i lampę błyskową. No i aparat ten jest zabezpieczony specjalną mechaniczną zaślepką. A teraz kilka słów o spuście migawki. Wciśnięcie do połowy wyostrzy nam plan, a jego pełne wciśnięcie zrobi nam zdjęcie. Jak te zdjęcia wychodzą w domyślnych ustawieniach, przewijają się w tym momencie w tle. Dalej mamy wiadomości, w których mogliśmy odbierać skrzynkę e-mail i wiadomości SMS. Dalej mamy odtwarzacz muzyki. Skoro przy dźwięku jesteśmy, to posłuchajmy ich.
No i mamy jeszcze do tego dzwonek. Kolejną rzeczą jest menedżer plików, w którym znajdziemy nasze zdjęcia, muzykę, wideo, motywy itd. A skoro przy tym jesteśmy, to pogadajmy o pamięci. Telefon ten posiada 64 MB pamięci własnej, którą da się rozbudować o specjalne karty pamięci do 2 GB. Skoro o motywach wspomniałem, telefon ma opcję zmiany wyglądu. Można pod siebie wybrać motyw zmieniający dźwięki, kolorystykę systemu itd. Dalej mamy kontakty. Dalej mamy radio, którego nie mogę przetestować, bo nie mam specjalnych słuchawek. Są jeszcze połączenia, jakby ktoś nie wiedział. Dalej mamy coś takiego jak organizator. Tam mamy takie rzeczy jak alarmy, kalendarz, zadania, notatki, które można przypiąć do pulpitu, minutnik, stoper, latarkę, kalkulator i pamięć kodów. Pamięć kodów służy do przechowywania haseł. A jest jeszcze synchronizacja i skrót do aplikacji. No i ostatnia rzecz, ustawienia. A teraz wróćmy do przycisków dodatkowych. Wspomniałem o tym, że telefon ma wbudowany przycisk do internetu. Zgadza się jednak w kwestii internetu szkoda gadać. Jakiekolwiek szanse, że strona się wczyta, jest bliska zeru, więc zostawmy ten temat w spokoju i przejdźmy dalej. Czym jest to całe menu czynności? Menu czynności to podręczne menu, które da się wywołać z każdego miejsca. Jest ono podzielone na cztery zakładki. Pierwsza to zapisane zdarzenia, druga to uruchomione aplikacje, trzecia to nasze spersonalizowane skróty, do których można szybko skoczyć, ostatnia skupia się na internecie. A, i jeszcze coś, do tego telefonu można wgrać tak zwany system z innego telefonu, a mianowicie system operacyjny z modelu W610i. No i co? To wszystko, co mam do powiedzenia na jego temat. No i teraz pytanie mam do was. Jakiego wy Sony Ericssona posiadaliście? Które modele wspominacie lepiej lub gorzej? Czy wolicie jednak telefony od Nokii? Piszcie w komentarzach, jeśli macie taką ochotę. Z mojej strony jest to wszystko. Cześć!